Zielonym szlakiem kontynuujemy naszą podróż z klimatem i z pasją. Przenosimy się do województwa wielkopolskiego, a konkretnie do wsi Radwanki w gminie Margonin. To właśnie tutaj nie tylko agroturystykę, ale także gospodarstwo ekologiczne prowadzi Piotr Stasiak. W takiej malowniczej przestrzeni w sposób ekologiczny hoduje tu bydło rasy chronionej polskiej czerwonej. Bydło o umaszczeniu czerwonym przywędrowało na tereny polskie wraz z migracjami ludzi ze wschodniej Europy i Skandynawii.
Ale piękne, piękne serenady.
Marysia mogła się tu poczuć jak ranczerka. Gospodarz poprosił ją, by pomogła mu przeprowadzić stado na inną łąkę. Okazało się to jednak dość dużym wyzwaniem.
Rogatka! Kreska! Chyba się mnie boją, a nie wiedzą, że to ja się ich boję.
Rogatka, Kreska.
Marysia podjęła się zadania z dużą dozą niepewności. Pierwsze nawoływania za bardzo nie pomogły, choć krowy głośno odpowiadały na zaproszenie Marysi. Potem jednak się udało.
Udaje się, chyba idą. Ruszyły.
Lokalizacja zmieniona, przyszedł więc czas na poznanie stada.
W stadzie widać wiosnę, widzę nowych członków stada.
Tak, jest ich 7 sztuk. One są gdzieś tak 3-4 miesiące. Jeden ten najmłodszy, o tam która krówka ją pilnuje, to jest wczorajszy.
Ale w stadzie rządzi Bysio.
W samym stadzie nie może tak, że <clears throat> on chroni stado, jak coś nastąpi, jakiś wejdzie pies, jakiś niepowołany człowiek, ale rządzi przewodniczka stada, Kreska. Ona jest, on się podporządkuje.
Kreska. I co ona robi właśnie jako ta przewodniczka?
Tak, tak. I ona się, on tu, Bysio musi się jej podporządkować. I się podporządkowuje.
Ono proszę. A co robi przewodniczka stada?
Przede wszystkim pierwsza zaczyna jeść. Zanim, jak się naje, to dopiero podchodzą to drugie. No jeżeli to jest przy paśniku, są 4 strony, no to tam się jakoś pogodzą z tym, ale jakby jest jeden balot, to potrafi odgonić, jak się naje, dopiero następne podchodzą i jest kolejna hierarchia następnych. Później jest po niej jakaś tam wice, jest jedna ostatnia w stadzie też jest taka.
Tak. Każdy ma tu swoją rolę do odegrania.
Tak, jeżeli bydło żyje w takiej wolności, to wówczas po takich 2 latach, bo one sobie wykształci sobie właśnie taką strukturę, hierarchię postępowania, rządzenia.
Bydło do gości na pastwisku podchodzi zachowawczo, co nie oznacza, że nie jest gościnne, choć trzeba przyznać na odległość. Wydaje się, że towarzystwo człowieka jest krowom jednak miłe. Były wszędzie tam, gdzie Marysia i pan Piotr.
Jaka jest Państwa historia w tym miejscu?
Historia jest taka, że 25 lat temu nie było tutaj, była sama łąka i przyszliśmy tu z miasta i budowaliśmy drewniane wszystko. Znaczy najpierw zaczęliśmy od domu mieszkalnego, gdzie mieszkamy, tam z tyłu. Potem drugi dom, stajnie i tak się zaczęło. Zwierzęta żeśmy 20 lat temu zakupili jako ekologiczne i do dziś jesteśmy tutaj.
Skąd ta decyzja, żeby przeprowadzić się z miasta na wieś?
<laughs> Jak się ma tak, jak ma się tam 40 lat, się mija, to wówczas jednak myśli się, jak tą drugą część całą przeżyć.
Marzenie?
I jednak w człowieku takie coś, we mnie przynajmniej było, żeby to było gdzieś tam w naturze ze zwierzętami.
Czy pamięta Pan ten pierwszy moment, gdy Pan się pojawił w tym miejscu, że powiedział Pan sobie, tak, to tutaj chcę mieszkać?
Myślę, że to była decyzja od razu.
Zakochał się Pan natychmiastowo?
Tak, było tutaj dużo zwierząt dzikich, które biegały, to i zające, i sarny, i no dużo ptaków przede wszystkim. I to było to, co właściwie od pierwszego takiego, no, jak sobie spojrzenia na ten teren, na ten krajobraz taki tutaj był, się sprowadziłem.
<laughs>
Się sprowadziliśmy tutaj, tak.
Skąd decyzja o tym, by hodować zwierzęta w sposób ekologiczny?
Postanowiłem jednak być wśród zwierząt, które są na wolności, czyli szczęśliwe, takie, które same, tak, takie, które same sobie chodzą gdzie chcą.
Na zielonej trawce. Mówi Pan, że Pana krowy się uśmiechają?
Tak, widać to po nich, jakby tak się do nich zbliżyć, to na pewno nie mają agresywnej takiej wymowy ciała, tylko są to takie, no, prawie uśmiechnięte.
Bydło rasy polskiej czerwonej zaliczane jest do grupy bydła prymitywnego. Jeszcze w latach 60. ubiegłego wieku takie widoki urzekały niemal w każdej polskiej zagrodzie. Ostatecznie bydło to zostało wyparte przez bydło o większej wydajności mlecznej. Pogłowie polskiej czerwonej sukcesywnie malało. Na szczęście dzięki hodowli zachowawczej sytuacja się zmieniła.
Czym wyróżnia się właśnie Pana ekologiczna hodowla na tej zielonej trawie?
Ja muszę przestrzegać pewnych warunków, także nie używam żadnych chemicznych nawozów.
Jakieś opryskiwania pól czy łąk. Oprócz tego prowadzę takie wypasy na łąkę, żeby nie przeciążać danej łąki, że według tego planu, że raz są na tej kwaterze, później są na tamtej kwaterze. Tutaj u mnie, jak jest te 27 hektarów, to całość ogrodzona jest i wydzielone jest 5 takich pastwisk letnich i 3 zimowe. W okresie tak jak letnim, no to one, te krowy są, tylko otwieram bramę, one same już wchodzą albo na tą kwaterę, albo na tamtą. Zwierzęta, one są, ja tak mówię, bezobsługowe. One tylko jedzą tą trawę, tak jak teraz, mają wodę, bo na każdym z tych kwater letnich są stawy i one sobie żyją, czyli mają trawę i wodę latem, a zimą też siano, które skoszę są w tych wiatach, bo mają na każdej kwaterze również wiatę, tam przebywają w tych wiatach.
Czyli taki dobrostan.
Tak, tak, no to szczególnie tutaj jest dobrostan taki, bo na kwaterze zimowym to one mają 4000 metrów kwadratowych dostosowane, plus las, plus, tak jak mówiłem, wiata i takie krzaki, łąkę, wszystko.
Jak pan tutaj wchodzi na pastwisko, widzi pan, że zwierzęta pana rozpoznają?
Tak, ale <clears throat> mamy do siebie dystans, że nie dadzą mi się tam pogłaskać czy poklepać. Raczej na taką odległość, myślę, 1 metra.
Ale jest pan człowiekiem zaufanym dla nich.
Tak, tak. <laughs> Tak, wiedzą, że ja gdy zawołam przewodniczkę stada, która ma na imię Kreska, no to one idą za mną i wiedzą, że będą szły w dobrym kierunku gdzieś na lepsze pastwisko, gdzie jeszcze jest trawa taka, gdzie jeszcze nie były.
Czy teraz z perspektywy czasu, jak pan patrzy na tą decyzję, żeby mieć taką hodowlę ekologiczną, nie żałuje pan tej decyzji? Cieszy się pan?
Nie, nie, to znaczy w żaden sposób. Jednak odczuwa się, ten świat tak się kręci, powiedzmy w tych komputeryzacja, cyfryzacja, a tu nagle te zwierzęta, one są spokojne, one szczególnie mówię ekologiczne, bo jednak konwencjonalne tam musisz biegać, to tam w jakiejś godzinie nie nakarmisz te zwierzęta, to one tam zaczną hałasować w tej obórce czy tak, a tutaj one są no, praktycznie takie, że uspokajają.
By zachować bioróżnorodność, należy dbać o to, by rodzime rasy nie wyginęły. Mają znaczenie krajobrazowe i są cenne w hodowlach ekologicznych. Stanowią nie tylko rezerwę genetyczną dla popularnych ras wysokowydajnych, ale są także dziedzictwem kulturowym i historycznym.